Każdego roku w szkołach średnich otwierano około trzydziestu oddziałów klas pierwszych, w tym aż pięćdziesiąt dwa. W poniedziałek naukę rozpoczęło ponad tysiąc pięćset uczniów.
Są takie przypadki, gdzie musimy rozpocząć naukę już o siódmej trzydzieści. Najczęściej kojarzona godzina rozpoczęcia nauki w szkole to jest godzina ósma. Tutaj mamy godzinę pół godziny wcześniej.
Gdzie tak jest?
Na przykład na ulicy Piastowskiej, ale są i też takie szkoły, gdzie zajęcia kończymy o godzinie osiemnastej. To może być na przykład zespół szkół morskich na ulicy Arciszewskiego, mhm. czy tutaj nasz zespół szkół ekonomiczno-hotelarskich na ulicy Łopuskiego. Była potrzeba również adoptowania innych pomieszczeń. Całe szczęście, że na przykład w przypadku Kopernika tej konieczności nie było, dlatego że pozyskaliśmy pomieszczenia po gimnazjum numer dwa.
W zespole szkół morskich w związku z tym, że prowadzone są zajęcia na symulatorach, trzeba było wprowadzić podział uczniów na grupy.
Dlatego tych zajęć jest bardzo dużo. Te zajęcia z podziałem na grupy często muszą występować na pierwszych albo na ostatnich zajęciach. I to automatycznie troszeczkę wydłuża plan, ponieważ zgrać należy całą szkołę. Te zajęcia główne odbywają się w tej, tej części od ósmej do piętnastej, natomiast te z podziałem na grupy są jakby na zajęciach rannych albo na tych zajęciach po piętnastej czy tam po czternastej.
Jednak większy problem, jak mówi starosta, jest z samymi nauczycielami.
Chociażby na przykładzie Kopernika, przecież to jest liceum dwujęzyczne, gdzie coraz więcej zajęć będzie prowadzone w dwóch językach, w języku polskim i angielskim. Myśmy rozpoczęli chyba od czterech czy pięciu przedmiotów w roku ubiegłym, ale będziemy sukcesywnie każdego roku dodatkowo dodawali przedmioty prowadzone również w języku angielskim. W sposób szczególny brakuje też nauczycieli politechnicznych. Mam tu szczególnie na myśli informatyków, programistów, ludzi od budowy komputerów.
Taki problem występuje między innymi w zespole szkół imienia Henryka Sienkiewicza.
Natomiast na szczęście tutaj u nas udało się jakby, no, że tak powiem, tą sytuację rozwiązać, ponieważ nauczyciele przedmiotów informatycznych wyrazili zgodę na to, żeby pracować na dużej ilości godzin, więc dzięki temu jakby mamy dalej swoją kadrę, która jest, która jest taką kadrą, znają ci nauczyciele tych uczniów. To są przedmioty zawodowe informatyczne, które są bardzo trudnymi przedmiotami, więc no jakby brzydko mówiąc, nie może tutaj przyjść z ulicy ktoś po prostu, kto nie ma doświadczenia. Modlę się tylko, żeby żaden z nauczycieli się nie rozchorował.
Wszystkie nasze starania idą w tym kierunku, aby jak najmniej odczuli to uczniowie, podkreślił Tomasz Tamborski.
Staramy się, aby zajęcia, szczególnie w piątek, miały koniec swój o godzinie czternastej, czternastej trzydzieści. Z racji na to, że spora odsetek naszych uczniów jest spoza naszego powiatu, to właściwie dzisiaj co trzeci uczeń, co trzeci uczeń, przepraszam, jest spoza naszego powiatu. Chodzi o to, żeby spokojnie można było w piątek no, wsiąść w jakiś tam środek komunikacji i wrócić do, do domu. No i no, będziemy obserwowali, tak, też na bieżąco będziemy elastycznie reagowali. W dalszym ciągu, mówię, będziemy <clears throat> poszukiwali tych nauczycieli.